Witamy w Kościanie na zajęciach z Lego Robotyki. W dzisiejszych zajęciach otwieramy restaurację, tak? Bartek, Lucek i Julian. Opowiedzcie o swojej restauracji.
Tutaj jest okno, tutaj też jest okno, tutaj też.
Okej, co jeszcze macie fajnego?
Literka my.
Maszynę do soku, która jest niebezpieczna.
Dlaczego niebezpieczne?
I tutaj mamy jeszcze literkę L.
Bo można tak wciągnąć na drugą stronę.
My.
O, właśnie, niebezpieczne.
I literkę my.
Kręci się?
I literkę my mamy.
Super. Lucek, a ty co to złożyłeś od siebie?
Kwiatki nawet mamy.
Super. A tu co macie to niebieskie? Co to jest?
To niebieskie
Tak?
to jest krzaczek taki.
Krzaczek?
Krzaczek.
Gdzie on rośnie? W akwarium czy w czym to jest?
To już kosztuje 13 tysięcy.
Literka mi się kręci.
13 tysięcy kosztuje wasza restauracja?
Literka mi się kręci.
Super.
Mamy drugie auto do dostawy.
A tutaj też mamy autko.
A i tutaj się to auto dojeżdża do okienek, czy towar przywozi?
A tutaj mamy kwiateczka.
Super.
To jest palma.
Palma.
Super, chłopaki, do zobaczenia.
Pa, pa.